Dzięki za spotkanie. Już jesteś w pełnej gotowości, widzę, do kolejnego meetingu Orlen Cup, bo to już za chwilę.
Widać po mnie troszkę taki rozbiegany, nerwowość.
Widać, widać, że tak, energia jest.
Tak, witam Cię, Dagmaro, witam Państwa. To prawda, zbliża się wielkimi krokami już 10. edycja w Łodzi. Proszę bardzo, jak to szybko minęło. Rozpoczynaliśmy od roku 2015, mamy rok 2025.
25.
Przetrwaliśmy pandemię i zawody, które mają swoją daleką historię, bo właściwie od roku 2005 i od 10 lat są u nas w Łodzi, odbędą się już za kilkanaście dni, ale rzeczywiście ten czas bardzo szybko, bardzo szybko pędzi, także lekka atletyka znowu na najwyższym poziomie w naszym mieście. Tradycyjny zestaw konkurencji, który mamy, oczywiście to konkurencje biegowe, sprinterskie, 60 metrów z Ewą Swobodą, ale też z Natalią Bukowiecką dla tych Państwa, którzy może nie kojarzą nazwiska, tego drugiego członu nazwiska Bukowiecka, to Natalia Kaczmarek, która już we wrześniu zeszłego roku wyszła za mąż za Konrada Bukowieckiego. Ona pobiegnie na 60 metrów, natomiast Konrad będzie pchał kulą. Skok o tyczce, skok wzwyż, także te emocje, te wspaniałe pojedynki lekkoatletyczne na Atlas Arenie.
Ja chciałam tylko też zauważyć, że tak mieszasz to, co jest zawodowe, stricte sportowe, z tym, co prywatne. To znaczy, że jest taka rodzinna atmosfera w tym wszystkim.
Tak, tak, dokładnie.
Znacie się, lubicie, spotykacie.
Wiesz co, w ogóle te światy się przenikają, bo oczywiście nie ma lekkiej atletyki bez kibiców i to jest rzeczywiście bardzo, bardzo ważne. Tymczasem teraz, w dzisiejszych czasach, gdzie tyle jest różnych rzeczy można znaleźć w social mediach, no nie unikniemy tego przenikania się tej warstwy, można powiedzieć, stosunków międzyludzkich, czy też takich, tak, sporto, tak, to nie, wręcz przeciwnie.
Tak, bo kiedyś sportowiec to tylko sportowe obiekty, a dzisiaj...
Zapraszamy również bardzo wiele osób ze świata spoza sportu, bo wiemy też, że ludzie z innych dziedzin kultury, czy też w ogóle biznesu lubią bardzo lekką atletykę, wspomagają ją i również uczestniczą w naszym wydarzeniu. Także tak jak jest dzisiejszy świat, taka jest lekka atletyka, czyli tego przenikania się różnych środowisk, subkultur, tego nie unikniemy i to widać doskonale również na samych zawodach.
A czy na Orlen Cup liczycie czasami na jakieś rekordy, czy to jest bardziej spotkanie sportowe?
Tak, oczywiście zawody sport.
Liczycie? Podchodzicie do tego tak poważnie?
No nie może być inaczej. Zresztą tradycją już 10. edycji, która odbywa się w naszym mieście, jest to, że przynajmniej jeden wynik z meetingu jest najlepszym wynikiem na świecie w danym momencie.
bądź też pozostaje takowym do końca sezonu halowego. My tutaj bardzo mocno liczymy na konkurencje sprinterskie, bo tak jak wspomniałem, Ewa Swoboda uwielbia tę halę. Ona tutaj pobiegła 7 sekund, czyli swój doskonały rekord życiowy.
Rekord.
Liczymy również na Piję Skrzyszowską. Mamy Jakuba, mamy również świetnego naszego płotkarza, Jakuba Szymańskiego, który w tym roku prowadzi na listach światowych 7,41, ale jeżeli tak zaczyna wspaniale sezon w styczniu, to można być pewnym, że Jakub również wykorzysta Atlas Arenę, ponieważ też niewątpliwym atutem naszych zawodów jest to, że mamy bardzo szybkie te chodniki tartanowe, które są rozkładane w miejscach, w których Państwo oglądają koncerty lub też inne rzeczy.
Rozwinie się. To prawda. Aczkolwiek już Atlas Arena kojarzy się ze sportem. To już nie jest tak, że tylko miejsce koncertowe, ale też sportowe.
Tak, dokładnie, bo i Mistrzostwa Świata w siatkówce, bardzo wiele różnych inicjatyw. Za chwilę bodajże jakieś zanim wybiegniemy na Atlas Arenę, będziemy biegali, skakali, za chwilę będzie jakieś motoshow, także tam się dzieje rzeczywiście mnóstwo ciekawych, bardzo ciekawych rzeczy. No i tutaj wynik sportowy, jak to w zawodach, które są przecież jednymi z największych w Europie. Przed tym sezonem meeting Łódź Orlen Cup 2025 awansował do srebrnej ligi takiej naszej klasyfikacji meetingów lekkoatletycznych w sezonie halowym. Wyżej jest już tylko taki cykl diamentowej ligi, czyli to jest 7-8 tych największych meetingów na świecie. Także warto być z nami, warto obserwować i serdecznie, serdecznie zachęcam.
Warto być, to prawda. Ja jeszcze tylko chciałam zapytać, czy przez te 10 lat zdarzyło się coś, co utkwiło Ci w pamięci takiego szczególnego, czy tak naprawdę czekasz na kolejne wydarzenie i raczej nie wspominasz tego, co było?
Było tych wydarzeń bardzo dużo. Ja bardzo pamiętam pierwszy meeting, który rozgrywaliśmy na Atlas Arenie. Wtedy rzeczywiście skala zamieszania, nerwowości, no wręcz czuliśmy się tak, jakbyśmy w ogóle pierwszy raz organizowali tak duży event, a przecież już wcześniej mieliśmy dużo doświadczenia z innymi zawodami, bo te zawody przyszły do nas z Bydgoszczy, oczywiście w mniejszej, okrojonej formie. Łódź zrobiła kolejny krok naprzód, jeśli chodzi o uatrakcyjnienie tego wydarzenia. Natomiast ten rok 2015 był rzeczywiście rokiem, w którym nagle wszyscy poczuliśmy się tak, jakbyśmy debiutowali w roli organizatorów, promotorów i całego tego wydarzenia. No i ja pamiętam ogromny poziom stresu, który towarzyszył tej imprezie i ten ostatni moment, ostatni bieg, ostatni skok, pchnięcie, kiedy już byliśmy po tych zawodach i był jeden wielki naprawdę szał, że to się udało zrobić. Ten debiut był rzeczywiście czymś, co najbardziej pamiętam. Zresztą jeśli chodzi o wyniki nawet na tych zawodach, one były naprawdę świetne, bo wtedy w tym pierwszym przedstawieniu Światowej Lekkiej Atletyki w łódzkiej Atlas Arenie mieliśmy 3 najlepsze wyniki na świecie w danym momencie, także wystartowaliśmy świetnie i chcemy ten poziom utrzymać również w tym roku.
Czekamy zatem na kolejne wyniki, natomiast Chciałam Cię zapytać o taką rzecz osobistą, bo robisz to w Łodzi, Orlen Cup organizujesz w łódzkiej Atlas Arenie, a myślałeś kiedyś, żeby wyjechać z tego miasta? Przecież byłeś sportowcem o światowej sławie, mogłeś mieszkać w różnych miejscach na ziemi.
Wiesz co, jeszcze odniosę się troszeczkę do tej sfery organizacyjnej. Oczywiście robimy to wspólnie z AZS-em Łódź, no i oczywiście przy wsparciu
Mhm. Partnerów. Mhm.
Orlenu, tak, i pani prezydent Hanny Zdanowskiej, która no, podjęła odważną decyzję 10 lat temu, inwestując w to wydarzenie, w te zawody, bo to był drogi dość projekt i to nie było takie pewne, że to się przyjmie w naszym mieście. Także wspólnie tworzymy tę wartość, która w tym roku manifestuje się tym meetingiem już 10. w Łodzi. Natomiast pytałaś, czy nie można było, czy nie mógłbym gdzie indziej tego robić. Pewnie tak, ale ja jestem już tak związany z Łodzią. Zawsze, jeśli chodzi o, przede wszystkim jeśli chodzi o ludzi, o tych, których mam dookoła siebie i tę atmosferę, która tutaj towarzyszy tym zawodom i mamy to wsparcie od wielu lat i myślę, że to jest bardzo istotne. Także to nie tylko te kwestie takie czysto materialne o tym decydują, ale również to, z kim pracujesz, jaka jest atmosfera dookoła tego eventu, czy to jest akceptowalne, czy to jest coś, co jest wartością dodaną dla społeczności, w której to robimy.
Często pytamy naszych gości o to, które miejsca szczególnie lubią w Łodzi, albo polecają, jak goście przyjeżdżają, polecają im, żeby zwiedzili, albo że warto.
Łódzkie Parki, Zdrowie Poniatowskiego, Piotrkowska.
Z tymi parkami to trochę dusza sportowca z ciebie wyszła.
Tak, zdecydowanie, zwłaszcza Park Zdrowie, ale one się zmieniły. Ja pamiętam przecież jeszcze sprzed kilkudziesięciu lat Park Zdrowie, bo tam przecież spędzaliśmy mnóstwo czasu. To jest już zupełnie, zupełnie inne miejsce. No i doszło nam przecież wspaniałe, wspaniałe zoo i to, co tam mamy w tym kompleksie. Także to są te miejsca, w które zabieram swoich znajomych, oczywiście Off Piotrkowska, także tych miejsc w Łodzi mamy naprawdę sporo. To nie jest tak, że Łódź nie ma czego pokazać. Zdecydowanie jest i to na kilka dni.
Ja na koniec, no tak,
I Pałac Poznańskiego oczywiście, bo to jest obowiązkowe miejsce.
niektórzy mówią łódzki Louvre, prawda?
Tak.
Na koniec chciałam powiedzieć o jednej rzeczy, o której tobie może nie wypada powiedzieć, że jakby zamykając klamrą Orlen Cup, że na tym wydarzeniu pojawiają się też dzieci często, czy to z domu dziecka, czy ewentualnie ze szkoły specjalnej, dlatego że dbasz o to, żeby również takie osoby miały okazję dotrzeć na to wydarzenie. Za co serdecznie Ci dziękuję, bo wiem, że już w styczniu są zawsze pytania o to, czy w tym roku również, czy również się uda.
Czy będą zawody, tak.
Więc za to chciałam serdecznie podziękować i powiedzieć, że to jest ważne, Również z tego powodu, że dla tych dzieciaków to jest czasami jedyna szansa, żeby brać udział w tego typu wydarzeniu.
O właśnie.
Więc chapeau bas i zapraszamy.
Serdecznie dziękuję w imieniu swoim organizatorów, ale dotknąłeś bardzo ważnej rzeczy. To jest ta misja społeczna, którą również przy okazji tego meetingu realizujemy. Mamy kilkadziesiąt szkół, czy też miejsc, o których zawsze co roku pamiętamy i mamy zarezerwowaną oczywiście pulę biletów, bo rzeczywiście te zawody, Atlas Arena dla dzieci, zobaczenie tego. Mamy bardzo wiele takich sygnałów, że dzieci po raz pierwszy przyjechały do tak wielkiej hali, zobaczyły to i przez 2 godziny, przez 3 godziny, bo tyle trwa wydarzenie, no były po prostu niesamowicie.
No i swoich idoli czasami oglądają, których znają z telewizji.
Tak, i oczywiście i siedzą sobie w tych telefonach i od razu wszystkie nazwiska, które pojawiają się na tablicy, to wszystko jest obserwowane. Dla dzieci to jest wielka, wspaniała rzecz. Poza tym oddajemy też troszkę swojej dyscyplinie sportu, to co ona nam dała wcześniej. Kiedyś ktoś mnie zaprosił na jakieś zawody, zobaczył gdzieś, być może wśród tych 10 edycji tych zawodów, czy też następnych, które mam nadzieję będą miały miejsce, być może będą jedna, dwie osoby, które kiedyś będą startowały na takim bardzo wysokim poziomie, tak jak przy okazji spotkania mojego podczas obozu sportowego w Zakopanem, na jednym z tych spotkań w szkole sportowej była, uwaga, uwaga, Justyna Kowalczyk.
No my Ciebie podziwialiśmy parę lat temu.
Także liczymy cały czas na to, że jakaś jedna perełka również z tej naszej, kolokwialnie mówiąc, puli biletów kiedyś również będzie nas zachwycała swoimi występami.
Dlatego bardzo serdecznie dziękuję za to. Czekamy na kolejne wydarzenia, a najbliższe już 8 lutego w Atlas Arenie. Zapraszamy.
Serdecznie zapraszamy. Dziękuję bardzo Państwu.